Siemano wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie najlepsze momenty Dwayne'a z życia gangstera 4. A więc standardowo, jeżeli odcineczek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subika, będę mega wdzięczny. No a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Dwa mamy, musimy coś zrobić.
Dawaj tu na tę posesję, tu i tam, wbijaj się! A! Dobra, wyskakujcie szybko.
Na dół.
A! Biegnijcie szybko!
A!
Dawajcie! Na dół! Tylko ja się nie waliłem, moi drodzy. Na dół! O! <laughs> Oni lecą jak nie wiadomo co. Tędy, dawać, dawać, dawaj, dawaj, dawać. Połamiemy się, jak będziemy tak skakać. Dobra, tu. Ło!
O! Fuck!
Dawać, dawaj, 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 dawaj! Nie poddawajcie się, uciekamy dalej. Gdzieś tu może jest ta chata, moi drodzy, co wynajmuję. Kurde. Patrzcie, tu jest dobry basen, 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 dawajcie. Ja pieprzę, te kamery, moi drodzy, w każdym domu. Biegnij, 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 biegnij. Dobra, przegrupujmy się. Stop na chwilę. Uff, złapmy jakieś powietrze.
Jest szansa, że list gończy za mną już poszedł.
Dobra, już, spokój.
Człowieku, będziesz musiał się na łyso ogolić, nie?
Chyba ta.
Tak, musimy wziąć cię do barbera, stary. Dobra, teraz na spokojnie szukamy wyjścia, jak nie musimy, to nie strzelamy, dobra?
Dobra, ej, założyłem jakąś maskę na szybko.
Dobra, jest git.
Nie wiem, czy to cokolwiek da teraz, no ale dobra.
Będą nas szukać, ale musimy jakoś sprytnie przejść, panowie. Nie strzelajcie, jak nie musicie.
Dobra.
Po cichutku.
Schowajmy najlepiej bronię i rozejrzyjmy się, czy nie ma gdzieś tu na jakiejś posesji auta.
Chodźcie. Cyk. Czyli to jest gówno zaraz. Nie, tak? Jay, jak daleko jesteśmy od ciebie?
Ta.
Psy, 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 psy.
Dla waszej pamięci jestem Augur. Zapamiętajcie to imię.
Ogór? Augur! Jaki ogór?
Ogór!
<laughs> Ogór, Boże, jak to zabrzmiało, dobra widzę.
Jezu, ogór, chodź, chodź na chatę.
Jaki ogór?
<laughs> Dobra widzowie, miejmy nadzieję, że połknęli przynętę.
Idź do niego.
Ten, czekaj, kurde, zostawiłem palnik!
Jaki palnik, chodź tu.
<laughs> Dobra. Excel, spieprzaj! Dawaj, Excel, szybko do fury!
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Cała dzielnica się rzuciła za nami, widzowie. Ja pierdzie.
Berka się chyba bawią.
Dawaj, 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 stary, dawaj, dawaj, dawaj. Wsiadaj, wsiadaj, Excel!
Oddajcie 20 tysięcy! Oddawaj 20 tysięcy!
Excel, dawaj, wsiadaj, stary!
Chłopaki, stać!
Wsiadaj! Stary, wsiadaj!
Dawaj, dawaj.
<laughs>
Co jest grane? Skąd ile tych nagle?
Stary, ale mamy potwierdzenie, to oni. Widzowie, ten gościu jest skończonym idiotą. On jest odklejony, on żyje w jakimś innym uniwersum, on jest z takim Spider-Manem, który wyszedł z dupy, tak szczerze, widzowie. Przecież on powiedział wszystko, co ja zrobiłem. I on sobie to jeszcze przywłaszcza i on w to wierzy, co jest grane, widzowie, to jest jakiś inny level. Ten gościu jest jeszcze głupszy niż myślałem, widzowie, on jest głupszy niż LG. On jest głupszy niż głupszy.
Dzięki.
A, nie ma sprawy, LG, jesteś największym debilem, jakiego znałem, dlatego jesteś... No, dobra. Siedź dalej w tej głowie. Tak, do czego mówię. Ja pierdzielę, takiej odklejki to ja poza Dwaynem, który <laughs> robi jakieś masowe rzeczy, jeszcze nie widziałem. Ja <laughs> Jak można wierzyć w słowa tego gościa? Nie wiem, dobra, wiecie co, ja go wysłucham, ale kurde, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, bo mnie wmurowało, widzowie, ja mam takie oczy, po prostu nie wiem, <laughs> jak mam na to zareagować. Kurde, niezła komedia nam się zrobiła tutaj z tej serii w takim razie. Ja pierdzielę, mordziunio, czas chyba wrócić na ziemię. Przecież jesteśmy z innego uniwersum. No dobra, słucham ciebie.
Nie wiem, jakie ty miałeś w ogóle plany na tą tequilarę, bo jednak nie wyglądałeś mi na nowego od początku. Coś z tobą jest nie tak do teraz. Nie wiem, co planowałeś, co robiłeś.
No, z jedną rzeczą ma coś do czynienia, nie? Coś tam mógł jednak działa.
Nie powiem, że cię nie obserwowali moi ludzie.
Mhm.
Ja widziałem pewne twoje działania, rozmowy, co wolałbym zachować dla siebie.
Słuchaj.
Poczekaj chwilę. Z czymś się kryjesz. Jakby to wyszło do szefa, nie wiem, co byś z sobą zrobił.
Dobra, teraz trzeba go zabić, widzowie, serio. To już jest jasne, trzeba go zabić.
Teoretycznie możesz <laughs> pomyśleć, nawet wiesz już, że wiem dużo, ale twoja śmierć, twoje życie aktualnie jest chyba w moich rękach, tak mi się przynajmniej wydaje, a moje życie jest w twoich, czyli można powiedzieć, że jesteśmy obydwoje na włosku. Zresztą jak ja przeżyję, nie będziesz miał dowodu na moją śmierć, to szef wpląta swoje plany w życie.
Mhm.
Ten twój szef oczywiście, nie ten pies. Chodzi o tego psa, no wiadomo, tego śmiesznego emeryta. Jeżeli mnie nie zastrzelisz, nie będziesz miał dowodów, oczywiście nie wiem, co planujesz zrobić. No, włączę w grę swoje plany. Dwa, jakby nie patrzeć na to, jednak wiem dużo o tobie, to może być też twoją motywacją, żeby mnie zabić. Oczywiście, <laughs> mówiąc sam widzisz z mojego głosu, mówiąc tak po prostu o śmierci, bo dziedzictwo już jakieś mam i sporo osiągnąłem, także kulki w łbie się nie boję, ale to już będzie chyba twoja decyzja. Co do szefa Hilali całej. Jest to też po części szemrany gościu, który ma poprane w głowie.
<laughs> To się kiedyś zatrzyma, widzowie? On się kiedyś zamknie?
Nie wiem, co sądzisz o nim tak w ogóle?
<laughs> Poczekaj, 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 z całym szacunkiem, bo jakby zawdzięczam tobie ostatnio wiele, ale cholera, mylisz się co do mnie i ogólnie sorry, ale chyba za dużo myślisz, gościu.
Sądziłem, że znajdę.
Ja po pierwsze nie jestem jakimś twoim zasranym kolegą.
Możesz dostać się na górę. Pasuje? Na górę miasta.
Dam ci znać do 2 dni.
Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy.
Ciężko, widzowie, ciężko. Ale rzeczywiście na końcu powiedział coś interesującego. Może dopomóc mi dostać się na górę miasta. Więc teraz, widzowie, jesteśmy po rozmowie z Szemranem.
O.
No, ktoś go tam obstawiał. Się pewnie teraz zesrał. Niech jak na razie. Pajac. Widzowie. No to teraz musi oddać mi za opony dodatkowo. Widzowie, słuchajcie. Przemyślcie sobie tą zasraną rozmowę z Szemranem. Przemyślcie ją, serio, przemyślcie ją i dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie. I zrobimy ankietę, widzowie. Czy działamy z Szemranem lub z byłym policjantem? Dawajcie znać, a ja jadę cholera do mechanika, bo ten idiota oczywiście przebił mi oponę, widzowie. Zajebiście. Jedziemy.
Ale on jest odklejony, ten <laughs> gościu.
Czujesz to, stary?
Przecież on ci wyśpiewa wszystko.
Czuję się, jakbym głupszy stary wrócił na ulicę, nie? I został wielkim gangsterem, który ma swoją ekipę. Tak by to właśnie wyglądało.
On chce dać ci na górę, ale on najpierw sam by musiał na niej być.
Dobra. Zobaczymy, <laughs> przemyślmy to, stary.
<laughs>
Dawaj to mechanika.
Ostatnie trzy.
Jedzie grupka motocyklistów.
Jedna motocyklistów właśnie widzę. Strzały!
Ło!
Panowie, panowie, panowie! Ile tej gotówki tam?
Trzy skrzynki zostały.
Tak, wnosić gotówkę do banku. Szybko, szybko, szybko. Zaraz policję jadą. Zgłaszaj, Grzegorz, policję wołaj.
Wszystkie włożone.
Dobra, git, git, git. Zostańcie tutaj. Tej, to wygląda jak odwrócenie uwagi.
No, co zaraz czegoś mocniejszego tutaj nie będzie.
Tak mi się wydaje.
Musimy patrzeć za siebie.
Dobra, dobra, dobra. Chowajcie się za Stocksade'em. Cała gotówka jest w banku, tak?
Tak, cała jest wniesiona.
Helikopter zaś nad nami.
Dobra.
Helikopter powrócił.
Trzymajcie pozycję, trzymajcie pozycję, aż do przyjazdu policji. Nie marnujcie amunicji. Cisza.
Podejrzane.
Jeden dostał ode mnie.
Jeden zdjęty.
Dobra. Dobra, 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 nie marnujcie amunicji, chowajcie się.
Wam pod...
Dobra, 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 trzymamy, trzymamy.
Panie policjancie, nie z tej strony pan się chowa. Stamtąd strzelają właśnie.
Uważajcie.
Ciężarówka cały czas jeździ.
Dobra, trzymamy, trzymamy, dopóki nas policja nie odgoni. Sprawdźcie, czy z bankierem wszystko ok. Panie policjancie!
Sprawdza.
Potrzebujemy posiłków.
Tak. Tak, jadą, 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 jadą.
Niech się pan schowa.
Bankier schował się do schronu.
Dajcie osłonę temu policjantowi.
Pan się chowa.
Nie no, nie możemy tak ryzykować długo, panowie. Dobra. Ksawier ze mną.
Może...
Ksawier, chodź.
Idę.
Chodź, za nami pojechał. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Nie widzi nas. Chodź. Chodź, chodź.
A Xavier, chodź, chodź, chodź.
Idę.
Przebiegamy!
Helikopter wrócił.
Xavier, trzymaj się. Jeden leży. Tu czysto, tu czysto.
Przejechał kogoś.
Kto został przyjechany?
Leży tu ktoś.
Sprawdzamy za budynkiem z Xavierem. Chodź, chodź, chodź. To jest jakieś auto.
Jest no. Uważaj.
Osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj.
Osłaniam cię.
Czysto. Tam są strzały, chodź Xavier. Panowie, jak tam?
W porządku.
Na razie cicho.
Dobra, policja, co policja mówi? Kiedy posiłki będą?
Mówią, że jadą.
Dobra.
Grzegorz, wezwij karetkę tutaj, są poszkodowani cywile.
Tak, karetkę potrzebujemy. Tylko nie...
Wzywam.
Dobra, musimy tam, Xavier, pójść. Chodź. Przystępujemy do szturmu z Xavierem. Dobra, no nie mamy innego wyjścia, stary.
Ja od dachu patrzę.
Cały czas cię osłaniam, Dwayne, jakby co. Stój, stój.
Neutralizuj. Dobra, jeden na górze. Zatrzymajcie ogień w naszym kierunku. Nie strzelajcie w stronę wzgórza, jesteśmy tu. Kto to jest, stary?
Panowie, posiłki zaraz będą już, możecie się tam ustawić przed i zdacie raport i
Tak? Tak, dobrze.
Dobrze.
tyle będzie wystarczy. No, dzięki bardzo za
Quick security do furgonetki.
Rozumiano?
Dobra robota, panowie.
Kurde, biedna pani w samochodzie dostała rykoszetem.
Dobra, wszystko jest?
Jest.
Dobra, w takim razie wracamy z paką do bazy. Policja się już tym zajmie.